Moi drodzy Kamilo i Marku, stajecie dzisiaj przy ołtarzu, by w obecności Boga, w obecności Kościoła powiedzieć sobie tak. Przez to tak chcecie potwierdzić miłość, którą macie do siebie oraz pragniecie złączyć swoje życie na dobre i na złe. I do tej swojej miłości, do tego wspólnego życia zapraszacie dzisiaj Chrystusa, który jest źródłem miłości, który jest źródłem wszelkiego dobra, aby On was wspierał, aby was prowadził każdego dnia, by ta wasza miłość coraz bardziej się rozrastała. I my zgromadzeni wokół was chcemy wam w tych dzisiejszych uroczystych chwilach towarzyszyć i razem z wami chcemy upraszać Boże błogosławieństwo, Bożą łaskę.